Chodzi ci o ten wieżowiec, co zrobiłem.
Ta, oj, ale zważywiłem. Nie, był taki, no to, no to też, ale był jeszcze taki drugi wielki dom. To gdzieś w tym roku było, co ja miałem taką, co ja miałem wtedy taki dom, taką klitę i ogród co zrobiłem.
Ej, no wy gracie nadal tę rundę, czy już skończyliście?
Nie, gram dalej, gram dalej, bo ostatni został.
No.
No.
Bo te śmiecie się wymaksowały.
Nie no, widzicie, jakie oni mają enchanty?
No chłopie, jak oni z łuku strzelają, strilają.
Byku, protection.
Ej, e, czerwony, on jest słabiutki, on jest miernotką, on jest miernotką.
Protection, ej, dobra. Na...
Oj, lecisz, lecisz, lecisz do lobby.
Lecisz na fla... Na, lecisz... Yy, nie wiem.
I po, po łóżeczku.
Nie, nie lecisz.
Dobra, niż to, niż i...
O, Jacek Kowalski, Jacek Kowalski, strefka. Oj, on nie wie, co się dzieje, on nie wie, co się dzieje.
Ej.
On, ej, on nie wie, on nie wie, gdzie ja jestem.
E...
Biegnie, biegnie, biegnie.
Alitka, jutro, ju, jutro w końcu trzeba na W F przyjść, nie? Bo już trochę... <laughs>
Nie, ty przyjdziesz jutro na W F, ty nie